Ej, ciężkie czasy legionera. Los go gnębi jak cholera. My pierwsza brygada. Maszerujemy sobie dalej. Nazbierałem cały słoik jagód. Co tam innych odmian jeszcze było. Czym się różni survival od bushcraftu? W survivalu zdobywamy pożywienie sami. Jeden dzień od 10 dni. Podziwiam. Na przykład pałka wodna. Najprostszy przykład, który podaję, zdobywanie jedzenia, pałka wodna, ryby, łowienie ryb. A bushcraft polega na przykład na zabieraniu rzeczy z domu, albo które mamy pod ręką, lizofity, jeśli dobrze mówię, racje żywnościowe MRR, SRE, SRG, ukraińskie racje żywnościowe, bo też widziałem, są Żeleński w środku jako manekin. Także zachęcam wszystkich do buszowania po lasach, bo to naprawdę super opcja. I co? Psy szczekają, karawana jedzie dalej. Ej, kurde, kurde. Teraz się troszeczkę ociepliło. To mówię, wyjdę sobie na słoneczko, postoję, zapalę jeszcze papierosa i będę dalej myślał, co tu robić. Wszędzie dobrze, ale w lesie najpiękniej. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski, Dashboard.